Dzisiaj dowiemy się troszeczkę o płazach. Płazy to zwierzęta przystosowane do życia w dwóch środowiskach. Nazywamy je też organizmami wodno-lądowymi. Tak naprawdę są przystosowane do życia na lądzie, ale na rozród zawsze muszą wędrować do zbiorników wodnych. Co charakterystyczne, ich skóra pokryta jest śluzem. Wszystkie płazy mają skórę mocno ukrwioną, co pomaga im w wymianie gazowej i pokrytej śluzem. Ma to podwójne znaczenie. Po pierwsze, taka skóra nie wysycha tak szybko, chociaż oczywiście gdybyśmy wystawili taką żabę na działanie słońca, to wyschłaby, dlatego też płazy prowadzą raczej nocny tryb życia i unikają słońca, tak? Raczej żyją w miejscach wilgotnych. Jeśli chodzi o przystosowanie do życia na lądzie, to zdecydowanie przystosowaniem są tutaj oczy pokryte powiekami. Przystosowaniem również są umięśnione kończyny, które pozwalają na skoki na przykład. Jeśli chodzi o przystosowanie do życia na lądzie, to w kończynie tylnej widzimy palce spięte błoną pławną, co sprawia, że wyglądają jak wiosła, dzięki czemu żaba całkiem sprawnie pływa. Żaba i inne płazy oddychają na dwa sposoby. Po pierwsze, mają workowate płuca, które przypominają takie cienkościenne worki, aczkolwiek te płuca są bardzo mało wydajne. Płazy oczywiście muszą oddychać również na inny sposób. Ta wymiana gazowa również odbywa się u nich przez skórę. Przez skórę również wnika woda, dlatego płazy, które są pod wodą, u nich wymiana gazowa zachodzi praktycznie tylko i wyłącznie przez skórę. Tak naprawdę płazy przeżyłyby, gdybyśmy im te płuca usunęli. Jak wygląda rozmnażanie płazów? U płazów występuje rozwój złożony. Oznacza to, że w stadium występuje larwa. Larwa w rozwoju najczęściej zwykle nie przypomina postaci dorosłej. W rozwoju żaby mamy do czynienia z larwą, która się nazywa kijanka. Jak w ogóle dochodzi do powstania kijanki?
U płazów występuje zapłodnienie zewnętrzne. Oznacza to, że nie dochodzi do kopulacji, choć często możemy spotkać obejmujące się płazy, tak, dwie żabki, to tak naprawdę samiec tylko chce być bardzo blisko samicy, ponieważ podobnie jak w przypadku ryb, samica składa jaja, a on polewa je płynem, w którym znajdują się plemniki. Żeby była większa szansa na powodzenie, oni muszą znajdować się blisko siebie. Po zapłodnieniu z tych jaj, czyli z krzeku, wylęgają się larwy. Larwy bardziej przypominają rybki niż dorosłe żaby. Mają skrzela zewnętrzne, mają ogonek, nie mają kończyn. Te kończyny pojawiają się w trakcie rozwoju, na początku tylne, potem przednie. Stopniowo również ogon zanika i wyrasta dorosła żaba.